Śledzenie wykonania planu przez pracowników. Dostępne jest, jak nie trudno się domyślić, z zakładki Wykonanie planu. Przeglądane również, tak jak w przypadku operatora, w przekroju miesiąca. Postępy wyświetlają się w zależności od tego, czy operator uzupełnił kwoty do planu. Jeżeli ma uruchomione wnioski, ale nie podał tej kwoty, to w zestawieniu się nie pokaże. Domyślnie jest ustawione 100 tysięcy złotych miesięcznie. Tą kwotę można edytować w miesiącu. I ta kwota będzie obowiązywać również w kolejnym miesiącu do momentu wprowadzenia kolejnej. Dodatkowo można podglądnąć szczegóły, czyli co składa się na ten wynik.